To naprowadzamy, tak? Kiedy widzimy, że się przyciąga jakiś wątek i dąży do, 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 do jakiegoś ślepego zaułka, nie? No i w pewnym momencie też musimy czuć, kiedy ludzie się tak, że tak powiem, wiesz, emocjonalnie i intelektualnie wyżyją, to wtedy jakby, jak oni już ochłoną, wyprowadzamy pewne konkretne myśli, tak? I oczekujemy od nich stosunku do tego, co mówimy, tak? Bo to jest, i to jest ten drugi moment, tak?
Dla mnie to jest tak. Yy, ja najpierw bym chciał pokazać, że im było, że im było ciężko z nim, że on był surowy.
Mhm.
Potem yy, te wszystkie sytuacje, w których on ich uczył bycia mężczyzną. Yy, potem yy, ty byś pokazał te obrazy i to by już było naprowadzenie, nie? I potem ja bym powiedział, mm, że właśnie yy, to jest to, co się stało, to jest symbol śmierci kogoś, która daje życie.
Mhm.
Yy, ojciec umiera, a ten młody zaczyna, wiesz, przestaje mieć pokój, zaczyna żyć. Yy, to, co mówiliśmy, że na wyspie mogą się oprzeć tylko na tym, jak już go nie ma, jak już go nie ma, że mogą się oprzeć tylko na tym, co im zostawił ojciec. I to jest symbol Jezusa, który zostawił uczniów.
Dokładnie. Mhm.
I potem przeczytam modlitwę Jezusa, do wtedy ja ich zostawiam ten, nie? I potem po, powiem, że te siedem dni to było jak stworzenie dni zupełnie nowych ludzi, jak stworzenie, siedem dni.
Tylko, tylko to, co jest ważne w tym filmie, tam jest czwartek, nie ma piątku, jest sobota i niedziela już się nie pokazuje.
Tylko siedem dni, nie?
Rozumiesz?
Bo niedziela była na początku.
No.
Nie było czwartku?
Czwartek był, nie było piątku.
Piątku? Ciekawe.
Dziwne, nie? Ale nie wiem, czy do końca ten wątek poruszać, bo nas pogubi.
Pewnie.
To nie jest najistotniejsze, ale
No. Ale wiesz, sam fakt, że to było tylko siedem dni, kiedy w nich tyle się stało, nie?
yy, wieża, ja powiem o symbolice wieży, tak? Rozumiesz, innej perspektywy, którą wskazuje, rozumiesz, zmierzenie się z inną perspektywą, tak?
No. No, no, no.
I yy, z którą Iwan się nie potrafi zmierzyć i to jesteśmy my, symbolem nas, prawda? Motyw, jak ojciec mu staje samochód na Się w błocie.
Tak, to są...
Ojciec mu mówi siadaj. To już jest pierwszy syndrom, że Andrzej przejmie rolę ojca.
Mhm.
Rozumiesz? Mówi siadaj.
I potem jest łódź i wiosłowanie, nie?
I po tak, tak. Potem jest łódź i wiosłowanie i jest jeszcze motyw symboliczny, to jest motyw chrztu. Jest deszcz, który się pojawia pierwszy raz, jak on zostaje sam na moście, tak?
Mhm. Mhm.
A potem jak zostaje sam na dole, kiedy nie wchodzi na wieżę. Kiedy jakby nie wierzy w ojca, bo, o, bo Iwan mówi do Andrzeja yy, tak tato, tak tato, wierzysz we wszystko, co on mówi, a skąd wiesz, że to jest prawda, nie?
Mhm.
Rozumiesz, że on jakby nie wierzy, tak?
Mhm.
On nie wierzy, tak?
I jeszcze jest taki motyw, jak on mówi, mógłbym cię kochać, gdybyś był inny.
Nie idzie za ojcem, nie?
Do, do ojca. I to yy, można by jakoś, wiesz... Pytanie, czy ten ojciec był, bo to jest dobre pytanie, czy ojciec był zbyt surowy, czy ten, yy, czy ten młody był zbyt zbuntowany.
No tak, dobre, dobre, okej. Czyli ty z... Mam przeczytać te komentarze z tego? Na początek, z New York Timesa? To?
Tylko krótko, żeby oni nie uciekli.
No, no.
Chcieliśmy ci podarować coś dobrego do jedzenia.
To się... Halo, raz. Tutaj? Raz,
Włączysz, no?
yy, ha, raz. Halo, jestem? Słychać mnie? Nie. Halo.
Halo, halo, halo.
Halo, halo, halo. Halo, zapraszamy wszystkich.
Halo, halo Mietku, halo, halo Franku.
Można wygrać cenne nagrody. Na początku mówiłem, że nie ma, jednak się szybko sponsor znalazł.
Nie, to jest chyba potrzebne, żeby siedzieć w kółku.
Nie, zbudujmy wieżę i wszyscy na niej usiądziemy.
To miejsce jest zajęte.
Nic o tym nie wiem.
Dla pani. Gdzie siadamy?
No, gdzieś możemy tam.